Ciuchci Ekspres Ponidzie.
Pomimo iż sprawa Jędrzejowskiej Kolei Dojazdowej jeszcze nie jest do końca wyjaśniona, z tego co się orientuję, chętni na przejazdy są. Jak sobie radzi Ciuchcia Ekspres Ponidzie?
Kolejka w dalszym ciągu prowadzi ruch turystyczny na zamówienia, ponieważ tylko 4 pociągi w roku były dostępne dla turystów i ostatni jest 16 września. Natomiast na zamówienie o każdej porze dnia i nocy możemy wyjechać. Zamówienia są i trzeba zamawiać szybciej, bo wrzesień praktycznie jest obsadzony już weekendy, soboty, niedziele, pozajmowane terminy. Udało nam się oprzeć po raz kolejny powodzi na Ponidziu. Nie zostały naruszone ani mosty, ani tory i w dalszym ciągu spokojnie prowadzimy ruch turystyczny. Niewyjaśniona jest sprawa jeszcze do końca przejęcia kolei dojazdowych przez samorządy. Z tego co wiem, już 3 kolejki w Polsce podpisały taki dokument. Prawdopodobnie 17 sierpnia zostanie podpisany dokument pomiędzy władzami kolejowymi a samorządowymi województwa świętokrzyskiego.
Jakie to kolejki zostały przyjęte przez samorządy?
Z tego co się orientuję, do Paleniska, Krotoszyńska i Środy w Środzie Wielkopolskiej.
Czyli szansa jest przed nami też.
Szansa przed nami jest. Myślę, że nie należy się bać przejmować tego majątku kolejowego. Zresztą dostarczyłem burmistrzowi cały wykaz majątku kolejowego, który chce kolej przekazać samorządom. I myślę, że na podstawie tej bazy, którą dostaniemy, jest szansa prowadzić ten ruch turystyczny, a w przyszłości po prostu nawet być dochodowym.
Skąd najczęściej są zamówienia na przejazdy?
Zamówienia są z różnych miast Polski, ze Śląska, z Krakowa, Kielc, nawet i z nadmorza wycieczki się trafiają.
Czyli wy jesteście przygotowani?
Jesteśmy przygotowani na prowadzenie, pomimo tego, że bardzo mało pracowników zostało, głównie do obsługi ruchu turystycznego, ale utrzymujemy tor w stanie technicznym dobrym, lokomotywy, wagony, także nie mamy problemów z jakimś wyjazdem. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą skorzystać z naszych usług, po prostu telefonicznie zamówić pod numerem 38 622 55 lub faksem pod tym samym numerem przejazdy turystyczną kolejką Ciuchcia Ekspres Ponidzie. Terminy w uzgodnieniu telefonicznym możemy prowadzić i wieczorowe, i nocne wycieczki młodzieżowe z okazji imienin, osiemnastek, co kto sobie życzy. Pociąg jest do dyspozycji klienta przez 8 godzin.